Witajcie, tak jak ostatnio zapowiedziałem, dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu dwupakowi Transformers z Legacy, a dokładnie pod linii Wreck N' Rule Collection. Po Leadfoocie i Master Dominusie przyszedł czas na Impactora i Spindle, czyli znowu dobrze znany Wrecker i jego Fossilizer partner, a raczej partnerka w tym konkretnym wypadku. Zapraszam na recenzję. Po raz kolejny mamy do czynienia z parą remoldów. Impactor to oczywiście to samo, co dostaliśmy w linii Siege ze zmienioną kolorystyką i podmianką kilku części. Spindle natomiast to nieco cięższy remold, albowiem z Tyranozaura Paleotrexa zrobili tutaj Spinozaura, także podmiana kluczowych elementów jest wizualnie wyraźniejsza. Warto zwrócić uwagę na pasującą do siebie kolorystykę obu figurek. Leadfoot i Master Dominus też fajnie się ze sobą zgrywali, ale ten duet tutaj ma już całkiem perfekcyjnie zgrane ze sobą kolory, co ma spory wpływ na wygląd ewentualnych połączeń, bo jak wiemy, elementami fossilizerów możemy sobie inne figurki obkleić i dopakować tym samym. Założeniem w wypadku Impactora było przerobienie moldu Siege na wersję bardziej odpowiadającą wizerunkowi tego Autobota pamiętanego z Marvelowych komiksów. Nie ma sensu ponownie jakoś szerzej rozwodzić się na temat tej figurki, bo popełniłem swego czasu recenzję Siege Impactora bardziej szczegółową, więc jeśli ktoś chce sobie porównać, zapraszam do tamtego filmu. No ale kilka wyraźnych różnic między tymi jegomościami warto zaznaczyć. Przede wszystkim zmieniła się paleta kolorystyczna na tę bardziej komiksową, zatem żółty odcień jest tutaj taki mniej jaskrawy, bardziej taki jakby lekko musztardowo-żółty, brudno-żółty, no i inny jest też również odcień fioletu, taki bardziej wpadający w magentę. Dodatkowo pozbyto się efektu Battle Damage na rzecz podkreślenia na fioletowo detali na bokach. Wiem, że sporo osób tego ścieranego efektu nie lubiła, ja akurat uważam, że niektórym figurkom z Siege to pasowało, no ale też nie płaczę z powodu jego braku. Konstrukcyjnie jest to niemal taka sama figurka co w Siege, wąski czołg z dość sporą wieżyczką i badasowym pługiem do taranowania. Różnice będą bardziej widoczne w trybach robotów, ale już tutaj widać, że zmianie uległa część z wieżyczki, która po transformacji formuje klatę robota. Jest na niej mniej detali, uzbrojenie wydaje się z grubsza takie samo, działko i harpun zastępujący dłoń to jeden do jednego to samo, za to przeróbką uległo dodatkowe działko na wieżyczce, w trybie robota idące na bark. Ma nie tylko inaczej umieszczony port na akcesoria, ale też inny kształt lufy. Zgodnie z projektem komiksowym jest ona gładsza i bardziej spłaszczona oraz, co ciekawe, jest teraz osobnym elementem. Da się ją odłączyć od reszty zabawki, co w wersji Siege było niemożliwe. Zatem jeśli ktoś lubi miksować akcesoria i dozbrajać figurki na wiele sposobów, to może sobie tutaj zamontować coś alternatywnego. A tak wygląda Spindle przy Paleotrexie. Można otworzyć scenę z Parku Jurajskiego 3, T-Rex kontra Spinozaur, no tylko w nieumarłej wersji. Remold posunięty dalece bardziej niż wcześniej wydana Transmutate, która posiadała tylko nową głowę robota. Tutaj mamy pięknie zrobioną czaszkę Spinozaura z długą krokodylowatą szczęką. Jedna wada jest taka, że twarz robotki jest dość dobrze widoczna z tyłu. Nie kryje się tak dobrze jak mordka Paleotrexa, ale w sumie jakoś strasznie nie zwracam na to uwagi. Jest oczywiście charakterystyczny dla tego gatunku dinka kostny żagiel na grzbiecie. Zmieniono także przednie łapy na odrobinę dłuższe. Fajnie, że pomyślano o takim szczególe. Mogli w sumie zostawić już też krótkie łapki T-Rexa i jakoś bardzo by mnie to nie bolało, no ale ktoś pomyślał, dobrze by było zmienić i to. No i właśnie taką dbałość o szczegóły Szczególiki zawsze doceniam. No i jeszcze jednym zmienionym elementem jest maska instalowana pod spodem i będąca po transformacji napierśnikiem robota. Została nieco inaczej wymodelowana i w sumie jeszcze bardziej teraz przypomina taką konkretnie maskę. Ruchomość w trybie szkieletozaura jest taka sama jak w wypadku Paleotrexa, czyli bardzo dobra, w pełni ruchome czoły, ogonek. Mam jedynie wrażenie, że staw obrotowy w dolnej części kręgosłupa jest, no przynajmniej w tym egzemplarzu, delikatnie za luźny, przez co Spindle podczas ustawiania może zarzucać bioderkami. No cóż, jak to kobieta. No i niestety jest tutaj jedna spora przywara tego remoldu, z tego co widziałem powszechna, a nie dotycząca tylko mojego egzemplarza. Połączenia grzybkowe, które łączą stopy i łydki w tym konkretnym wypadku są dziwnie słabe. Czasem wystarczy wykonać jeden czy dwa obroty stopą, żeby te elementy się rozłączyły. Nie wiem, czemu tak jest, w Paleotrexie działało to tip-top. Jest to dość irytujące, acz no podejrzewam, że gdyby podziałać na tych stawach jakoś delikatnie superglutem czy innym czymś przyciśniającym stawy, no to chyba dałoby się to naprawić. Inaczej no można się wkurzyć, gdy podczas zabawy Spindle traci nagle stopy albo dłonie w wypadku trybu robota. I jeszcze raz Park Jurajski 3. Am nam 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 nam. Szybkie porównania. Dwa impaktory jeszcze raz razem, na spokojnie i jeszcze w otoczeniu innych wreckerów. Generations Roadbustera i Legacy Leadfoota. No i jeszcze Spindle w otoczeniu wszystkich moich Fossilizerów. Fajnie to razem wygląda. Te nieco bardziej udziwnione palety kolorystyczne remoldów z Wreck n' Rule Collection odcinają się trochę na tle bardziej realistycznych składaków z Kingdom, ale wciąż fajnie jest posiadać taką gromadę szkieletorów. No trochę tego narosło w międzyczasie. Transformacje obu figurek przebiegają identycznie jak w wypadku dawców ich moldów. Cała dolna część czołgu tworzy nogi Impactora, wieżyczka zaś rozkłada się na ramiona i klatę. Widzieliśmy to już za czasów Siege. Jest to całkiem przyjemna i ciekawa transformacja. No a Spindle, wiadomo, trzeba rozebrać na kawałki i poskładać do kupy, jak to Fossilizera. Postać robota tworzy się identycznie jak Paleotrexa, buduje się krótkie nóżki, żuchwa Spinozaura łączy się z kręgosłupem, usztywniając konstrukcję, dodaje się napierśnik, długie łapy i głowę na drążku. Niby coś innego, ale tego samego, przy czym fan dalej ten sam. Uwielbiam te transformerowe klocki. Jak wspomniałem, ta parka naprawdę dobrze pasuje do siebie kolorystycznie. Widać, że to współpracujący duet, choć stylistyki skrajnie różne. Z jednej strony klasyczne, kanciaste kształty G1, z drugiej ten kiczowaty w piękny sposób projekt Szkieletora niczym z jakiegoś horroru. Mocno niestandardowy duet. Dopiero w trybie robota widać, jak zmieniła się prezencja Impactora względem pierwowzoru z Siege. Nowa głowa nawiązuje oczywiście do projektu komiksowego. Jest węższa, bardziej obła. Twarz jest ciekawa, co prawda oblicze Wreckera wydaje się jakby nieco zmęczone, trochę tak jakby starcze, ale podobają mi się nawet te surowe rysy i ostry, wydatny nos. Są to elementy dodające charakteru. Nowa facjata podoba mi się znacznie bardziej od poprzedniej, w której drażniły mnie słabo zarysowane usta. Wyglądało to trochę tak, jakby Impactor w ogóle ich nie posiadał. Na pewno znajdą się miłośnicy jednego i drugiego designu, no i ja zdecydowanie stawiam na ten komiksowy. Co do zmienionej klaty, postawiłbym na znak równości. Jedna i druga wyglądają w porządku, aczkolwiek ten elegancki minimalizm w wersji Legacy znowu przemawia do mnie odrobinkę bardziej. Może to przez to logo Wreckerów, zawsze fajnie zobaczyć jakąś wariację klasycznego znaczka Autobotów. Figurka prezentuje oczywiście taką samą pozowalność co pierwowzór, łącznie z obrotową klatą i możliwością pochylenia jej dzięki stawowi z transformacji.
No i niestety odziedziczyła też jeden z mankamentów wersji Siege, czyli te potężne wydrążenia w łydkach. No, nie oczekiwałem, że je tym razem załatają, wcale a wcale, po prostu gdy na to patrzę, to trochę mnie skręca i mam ochotę wsadzić w dziury po jednym orzeszku na później. Aż kusi kupić jakieś wypełnienie od third party. Spindle jest zaś cudownie pokraczna, nie jest może tak creepy jak Paleotrex czy Transmutate, ale wciąż wygląda dziwacznie, a ja lubię takie pokręcone projekty postaci. Sylwetka praktycznie taka sama co Paleotrexa, choć oczywiście wyróżnia się tu żagiel na ramieniu, zmieniony napierśnik, całkowicie nowa głowa. Twarz jest cudaczna, jak cała reszta figurki, spod czaszki pinozaura, która wygląda tutaj jak jakaś przedłużona szlafmyca czy coś w tym rodzaju, wygląda nietypowe oblicze z wąskim wizjerem i srebrnymi detalami, które chyba miały być takim przerośniętym podbródkiem, ale przez tę dzielącą je linię pośrodku sprawiają wrażenie takich ala króliczych wielkich zębów wystających z ust. Jest to bardzo dziwaczna facjata, pasująca do stylu Beast Wars. Groteskowa i nietypowa. Szczękę Dinka zawsze można podnieść do góry, dając Spindle coś w rodzaju bojowej maski, prawie jak u Paleotrexa. To bardziej moja interpretacja tego, ale wygląda to moim zdaniem całkiem korzystnie. Zmieniony kształt napierśnika ma znaczenie w konstruowaniu różnych trybów połączonych z użyciem innych fossilizerów. Maska jest tak wyprofilowana, żeby dało się ją wpiąć w port na głowie Master Dominusa z dwupaku z Leadfootem. To daje nam alternatywną głowę dla kombajnera wszystkich szkieletorów, która prezentuje się całkiem spoko. Podobają się te wystające zęby, jak i taki ogólny mroczny klimat, jaki roztacza ta facjata. W aspekcie pozowalności obie figurki prezentują idealnie to samo co ich pierwowzory. Impactor łatwo przyjmuje fajne łuski, również te powietrzne dzięki obowiązkowemu adapterowi pod podstawki. Spindle jest nie tylko dynamiczna, dzięki specyfice konstrukcji można jak w wypadku wszystkich innych składaków kombinować z przekładaniem jej kończyn, na przykład tworząc kościany toporek z płetwy na ramieniu. No i oczywiście jej elementami można obwiesić Impactora. Powiedziałbym, że zostali do tego wręcz stworzeni, nie tylko z uwagi na pasujące kolory, Impactor może schować swoje dłonie, do których przerośnięte pazurzaste łapki fossilizerki pasują niemal idealnie. Oczywiście wrażenie jest groteskowe, ale wygląda to według mnie całkiem cool. Do tego można dołączyć działka z nóg Spindle, a w łapy wpakować siekierkę i taki ala mieczyk z czaszki Spinozaura. I tak oto kanciasta stylistyka G1 styka się bezpośrednio z Beast Warsowym wariactwem wizualnym. Ma to niewątpliwie swój urok. Na koniec raz jeszcze porównanka w trybach robotów. Dwa Impactory obok siebie, obaj są fajni, każdego mógłbym polecić, ale dla mnie wygrywa delikatnie wersja komiksowa. Jeszcze jedno ujęcie z innymi wreckerami, no i jeszcze Spindle z resztą szkieletorów. A skoro jest ich już 5, to grzechem byłoby znowu nie spróbować wszystkich połączyć. Tym razem obrałem zupełnie inny kierunek w tworzeniu kombajnera. Zamiast wysokiego wojownika będącego wariacją na temat oficjalnego modelu, skonstruowałem potworną bestię z masą dodatkowych kończyn i trzema głowami. Miało być groteskowo i strasznie i chyba wyszło. Stabilność tego maszkarona pozostawia trochę do życzenia, ale prezencję myślę ma interesującą. I zostały chyba ze dwie części, jak w szafkach z Ikei. Podsumowując, bardzo polubiłem ten dwupak, chyba nawet bardziej od Leadfoota i Master Dominusa. Nie spodziewałem się po nim wiele, bo to tylko dwa remoldy figurek, które już posiadałem, ale okazało się, że nie tylko bardziej mi się podoba nowa wersja Impactora, ale też Spindle dostarczyła mi sporo uciechy, bo dodatkowe transformerowe klocki do tworzenia porąbanych połączeń to coś, co zawsze przyjmę z ochotą. Polecam im się przyjrzeć, zwłaszcza jeśli ktoś jeszcze nie ma Siege Impactora albo chciałby się pobawić fossilizerami. Z mojej strony to tyle w temacie. Dzięki za uwagę, zachęcam tradycyjnie do zostawienia po sobie komentarza, Polecam wpaść na mojego Instagrama i serwer na Discordzie i do usłyszenia. Trzymajcie się.